Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, musiałem się schować w warsztaciku przed harmidrem, przed świątecznym i tak dalej. Warsztacik, jak widać, tego typu rzeczy. O, kolejne egzemplarze robione w trakcie roboty. Jeszcze jeden. Ten trochę inny. Pierwsza gwiazdka nadlatuje. Niebawem trzeba będzie dzieciarnię, że tak powiem, obdarować prezentami, no siebie troszeczkę też. W związku z tym, słuchajcie, chciałbym wam wszystkim widzom mojego kanału, tym długoletnim i tym świeżym widzom, złożyć znak, złożyć życzenia świąteczne. Dla niektórych są to tradycyjne święta Bożego Narodzenia, dla innych mogą być inne. Dla tych niewierzących to jest na pewno również dzień jakiś sympatyczny, związany z spotkaniami rodzinnymi i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no nie jest w tej chwili ważne, kto w co wierzy. Ważne jest, żebyśmy w tych dniach próbowali się jakoś, że tak powiem, sympatycznie zachowywać i spędzać ten czas przede wszystkim w towarzystwie własnej, w towarzystwie bliskich nam osób, w towarzystwie rodziny, przyjaciół, zakopać topory wojenne, przestać się kłócić. Także przy kolacji wigilijnej nie mówimy o polityce. Słuchajcie, w każdym razie wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. To jeszcze na nadchodzący nowy rok będę wam składał życzenia. Teraz w dniach świątecznych, w dniu jutrzejszym, bo dzisiaj rozumiem, że kolacja wigilijna i tak dalej, to raczej na chmiela czasu wiele nie będzie. Ale w dniu jutrzejszym i w kolejnym dniu świątecznym, w drugi dzień świąt, filmy. Tym razem polecimy troszeczkę po historii, z tej najdalszej historii. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Przygotowałem się już merytorycznie do tematu i będzie sympatycznie. Tydzień pomiędzy świętami a Nowym Rokiem będę nagrywał, oprócz bieżących wydarzeń, czyli tych takich nieświątecznych, będę nagrywał, słuchajcie, już filmiki dotyczące, znaczy nie tylko, będę nagrywał filmiki, w których opowiem, jak się robi różne, różne fajne rzeczy. Będę robił, słuchajcie, kolejny egzemplarz ręki T800, także dokładnie pokażę Wam, jak łatwo coś takiego sobie zrobić. Na YouTubie są filmy dostępne. Ludzie z Ameryki pokazują, jak się takie rzeczy robi. No ale ja Wam pokażę, jak się to robi w Polsce. Z polską rurą od odkurzacza na przykład. No, będzie sympatycznie. Słuchajcie, tematy będą na pewno również trudne, no bo jak wiemy, jesteśmy, że tak powiem, w burzliwych czasach w Polsce. Ale myślę, że jakoś równowaga pomiędzy spokojem, a pomiędzy tą krwiożerczą polityką zostanie przeze mnie zachowana. Cały czas mam nadzieję, że no, w warsztacie jestem, już się upaczkałem jakimś, bo to generalnie było wszędzie ostatnio szlifowane. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko pięknie zacznie pracować w niedługim czasie. Dzięki Wam również w najbliższych dniach, że tak powiem, powinno to lepiej wyglądać od strony technicznej. Tylko się jeszcze zastanawiam, czy najpierw pójść w mikrofon, czy najpierw pójść w kamerkę taką, z którą będzie można wyjść i nagrać coś na zewnątrz. Czekam na Waszą opinię. Jeszcze raz, słuchajcie, wesołych świąt, pozdrówcie swoje rodziny, dogranych prezentów. Ja prawdopodobnie dostanę kolejne części Mrocznej Wieży Stephena Kinga, także będzie sympatycznie. Trzymajcie się. Cześć i do jutra. Pierwszy dzień świąt, jak będziecie odpoczywać po żarciu, to będziecie mogli sobie zarzucić filmik, w którym będziemy opowiadać o mrocznych czasach prasłowian. Trzymajcie się, cześć.